Śpiewanie poszło. Kto ma dzisiaj urodziny? Klaudia! Dobrze, w takim układzie, uwaga, dla Klaudii wszyscy razem zaśpiewamy prawdziwe 100 lat w nowym wydaniu, w takiej naszej wersji naszego pubu. Klaudia, uwaga, wszyscy będą śpiewali dla ciebie. Muszę trzymać jedną ręką tu. Poszło.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje.
Dobrze, głośniej.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
I teraz uwaga. Ręce w górę i klaszczemy. Klaudia, pokaż się do światła, bo tak się nie... Dobra. I teraz uwaga, będzie czad taki jak na prawdziwej dyskotece, tak? Uwaga, przyspieszamy, prawa ręka do góry, machamy, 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 jeszcze wyżej, wyżej, wyżej. I śpiewamy. Hej! Śpiewamy! Głośniej! Klaudia, cieszysz się trochę? Pomachaj do nich. Pomachaj do nich, no niech mają. Obserwatorium jest, kontrola jest. I teraz bardzo proszę, jeszcze raz, wszyscy razem. Uwaga i... Niech i gwiazdka. Dobrze. Mamy pomagają. Dobrze. Hej!